Żółwik trafił do nieba. By rozwiązać zagadkę i iść dalej, żółwik może przełożyć tylko jedną świeczkę, ale nie wie którą, co teraz? Żółwikowi udało rozwiązać się zagadkę i ruszył dalej, dotarł do chmurki, którą wróci na ziemię, hops i lecimy. Po krótkiej chwili żółwik wraz z chmurką wylądowali przy domku żółwika, przygodę pora zacząć na nowo. Żółwik zeskoczył z chmurki i szybko potuptał do swojego domku. Jak dobrze być z powrotem, prawda, żółwiku? Prawda. Żółwik postanowił, że przygotuje jaja na Wielkanoc, w tym celu rusza na wyprawę w poszukiwaniu kury. Żółwik trafił na wielką dziurę, ostrożnie podszedł do krawędzi, ale nie wie co dalej.
Żółwik postanowił, że przeskoczy przez dziurę. Żółwikowi udało się doskoczyć. Niestety nie był w stanie wciągnąć się do góry i zaczął panikować. Machał łapkami coraz szybciej, ale nic to nie dawało. Żółwikowi kończy się siła, czy mu się uda? Przerażony żółwik próbuje utrzymać się na skale, niestety opada z sił i nic nie jest w stanie zrobić, powoli osuwa się w przepaść. Już prawie spadł na sam dół, ale nagle zjawiła się pomoc i żółwik został uratowany. Żółwiki ruszyły dalej.
Widzowie, który żółwik zrobił lepszego fikołka?
Siup. Wo, wo, wo.
Jak oceniacie? Który dostaje nagrodę, a którego się pozbędzie?
Żółwik był smutny. Widzowie pisali, że jego fikołek był słaby i trzeba się go pozbyć. Co z nim zrobimy?
Załamany żółwik smutno bujał się na skorupie, a drugi żółwik nie wiedział, jak go pocieszyć. Macie jakieś pomysły, widzowie? Żółwik postanowił, że pocieszy żółwika, budując dla niego nowy domek. Co myślicie, widzowie?